Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. Rozwiązywanie tego zadania zaczynamy od przypomnienia sobie podstawowej własności trójkąta Pascala. Suma wszystkich liczb w n-tym wierszu trójkąta Pascala wynosi 2 do potęgi n. W naszym przypadku n wynosi 10, więc suma to 2 do 10, czyli 1024. Następnie musimy zidentyfikować środkowy element wiersza dziesiątego. Ponieważ n jest parzyste, środkowy element to ten o indeksie k równym n przez 2, czyli w tym przypadku 10 przez 2, czyli 5. Zatem szukamy współczynnika dwumianowego 10 nad 5. Obliczamy go, uzyskując 252. Ostatnim krokiem jest odjęcie tej wartości od sumy wszystkich elementów. To daje nam wynik 772. Kluczem do rozwiązania było przypomnienie sobie wzoru na sumę elementów wiersza oraz umiejętność obliczania współczynników dwumianowych. Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Subskrybuj ten kanał i ucz się razem ze mną. A teraz podeślij ten film znajomym. Zobacz, czy oni też dadzą radę.